Shalom Aleichem, jesteście tam? No przecież wiem, że jesteście. Mazal tov, mazal tov, a gut chojdesz, dobrego miesiąca wam życzę. Chciałbym opowiedzieć wam o miesiącu Tishrei. Takie postanowienie noworoczne miałem, że będę robił odcinki o miesiącach żydowskich, żeby wam w niezobowiązujący i może trochę rozrywkowy sposób opowiedzieć o tych miesiącach, które mamy w kalendarzu żydowskim. My też mamy kosz pełen postanowień noworocznych i wszyscy dobrze wiemy, jak to jest z tymi postanowieniami noworocznymi. Ten odcinek pojawia się na pewno z dużym opóźnieniem i nieważne, kiedy oglądasz ten odcinek, to muszę się przyznać, że pojawił się prawdopodobnie z kilkumiesięcznym opóźnieniem. No ale bez zbędnego gadania, lecimy już z odcinkiem o pierwszym miesiącu żydowskiego kalendarza, który nazywa się, znaczy nie kalendarz, miesiąc, nazywa się Tishrei. Ale czy na pewno jest to pierwszy miesiąc? A to zobaczymy. Każdy żydowski miesiąc zaczyna się świętem Rosh Chodesh, które to ma albo jeden, albo 2 dni. Jest to dzień szczególny, bo jest to comiesięczny dzień lub dni kobiet. Jest to święto, które Hashem dał kobietom za to, że nie są tak głupie jak faceci i nie dały się wciągnąć w idiotyczne bałwochwalstwo i tańce przed złotym cielcem. W ciągu tego święta kobiet, w ciągu tego dnia lub dni kobiet, mężczyzna musi zrobić wszystko, żeby ułatwić swojej małżonce życie. Kobieta nie może prać tego dnia, nie może gotować, nie może zmywać, nie może robić żadnych prac domowych. Ale wszyscy wiemy, że jak nie ugotuje, no to rodzina umrze z głodu. Robimy wszystko, żeby kobiecie było dobrze w ten dzień lub dni. Staramy się ją w jakiś sposób rozpieszczać, z nadzieją, że nam coś tam ugotuje. W moim domu jest trochę inaczej, no bo w moim domu to ja gotuję. Moja żona w czasie Rosh Chodesh ma leżeć, odpoczywać i się dobrze bawić, a ja robię wszystko, żeby wypełnić wszelkie zachcianki. Pierwszy miesiąc w kalendarzu żydowskim to miesiąc Tishrei, ale według porządku, jaki mamy w Tojra, jest to miesiąc siódmy.
Jest to miesiąc wypadający w miesiącach wrzesień, październik w kalendarzu gregoriańskim, bo to musicie wiedzieć, że nasz kalendarz jest ruchomy względem dat, jakie są w kalendarzu gregoriańskim. Często pytacie, czy i do czego używamy kalendarza żydowskiego. Oczywiście, że korzystamy i używamy. Używamy w codziennym życiu religijnym. Kalendarz żydowski dyktuje nam cykl i rytm życia religijnego. Wszystkie święta i wszystkie rytuały są ustalane według właśnie kalendarza żydowskiego. Jak dobrze poszukacie, to na kanale jest odcinek o kalendarzu żydowskim, który tłumaczy, o co w nim chodzi. Mimo iż Tishrei, nasz miesiąc Tishrei, to pierwszy miesiąc w kalendarzu, to niekoniecznie ten Tishrei jest taki pierwszy, bo być może już wiecie, ale my mamy aż 4 różne dni określające nowy rok. I każdy z tych dni dotyczy innego nowego roku w kalendarzu żydowskim. Wiem, wiem, trochę to pokręcone. Tak naprawdę chciałem użyć stwierdzenia, że w kalendarzu żydowskim mamy 4 nowe roki, a to raczej nie jest poprawne gramatycznie, więc tak musiałem naokoło trochę kombinować. W miesiącu Tishrei natomiast zmienia się data roku i to ten miesiąc dlatego jest określany pierwszym miesiącem roku i powiedzmy umownie, tylko umownie to jest ten najbardziej tradycyjny nowy rok. W roku 2021 pierwszy Tishrei, nasz miesiąc, rozpoczął się o zachodzie słońca 6 września i wtedy to zaczął się rok 5782. Natomiast w roku 2022 nowy rok w kalendarzu żydowskim, rok 5783, zacznie się o zachodzie słońca 26 września, a w 2023 roku nowy rok 5784 zacznie się 15 września o zachodzie słońca. Tak jak mówiłem, kalendarz żydowski jest ruchomy względem kalendarza gregoriańskiego. Kalendarz żydowski jest kalendarzem słoneczno-księżycowym. Nasz pierwszy miesiąc w kalendarzu, miesiąc Tishrei, to taki niesamowity maraton świąteczny. Zaczyna się od Rosh Hashana, czyli głowy roku. Jest to żydowski nowy rok. Święto trwa 2 dni. Jemy jabłka z miodem, daktyle, głowę owcy albo głowę ryby i w ogóle jemy się, modlimy, ale co najważniejsze, tego dnia najważniejszą micwą jest usłyszeć dźwięk szojfaru, czyli sekwencji różnych, nieprzypadkowych, dokładnie zaplanowanych i o ogromnym znaczeniu dźwięków zagranych na rogu.
Tuż po Rosz Haszana mamy 10 dni skruchy. Są to dni, kiedy przygotowujemy się do najświętszego dnia w kalendarzu żydowskim, do Jom Kippur, nazywany Dniem Odkupienia. Ale tak naprawdę tłumaczyć powinno się nazwę tego święta inaczej, bo bliższe hebrajskiego będzie Dzień Pojednania. Ale z kim my się tak jednamy tego dnia? Z Bogiem? Z Bogiem też. Ale przede wszystkim tego dnia my, Żydzi, jednamy się jako naród. Jednamy się w naród i wtedy jednamy się z Haszem. Jednamy się tym samym ze sobą nawzajem, wybaczając sobie różne winy i przewinienia, bo Haszem nie może wybaczyć nam naszych przewinień, naszych grzechów przeciwko ludziom. Haszem może, kolokwialnie mówiąc, certyfikować wybaczenie, którego udzielili nam skrzywdzeni przez nas ludzie. Przewinienia przeciwko Haszem będą rozliczone i albo Haszem uzna, że możemy żyć, albo uzna, że już czas na nas i pora zakończyć naszą ziemską przygodę. Tego dnia nie jemy ani nie pijemy przez około 25 godzin. Tym samym imitujemy anioły w tym specjalnym dniu. Anioły nie jedzą, anioły nie piją, tak samo jak my staramy się tego dnia. Jest to nakaz bardzo surowy i obowiązujący każdego. Tego dnia panuje ścisły post. Imitujemy anioły także w inny sposób. Anioły mają jedną nogę. Tak wiem, dla wielu to ogromny szok, ale anioł w judaizmie to nie jest milusi, pulchny cherubinek czy też postawny mężczyzna z wielkimi skrzydłami. Oj nie, nie, zupełnie nie. Tojra bardzo jasno opisuje anioły i tak, anioły mają jedną nogę, nie mają płci i są narzędziem w ręku Hashem. Nie mają wolnej woli i nie mogą nic, ale to nic zrobić na, powiedzmy, własną rękę. Są taką trochę sztuczną inteligencją zaprogramowaną przez Boga do bardzo określonych zadań. Przepraszam, jeśli niektórym zburzyłem wyobrażenie o aniołach i ich wyglądzie. W święto Jom Kippur My, imitując anioła, stoimy z nogami złączonymi razem w czasie modlitwy, co właśnie imituje to posiadanie jednej nogi przez anioła. Tuż po tym, jak kończy się święto Jom Kipur, to wtedy wszyscy szybko idziemy, wszyscy biegniemy. Nie, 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 nie po to, żeby jeść po 25-godzinnym poście, ale szybko ruszamy do domów, żeby zacząć budować sukę. Choć w Polsce częściej używaną nazwą do określenia tej struktury była kuczka. I pozwolę wam tylko domyśleć się, dlaczego kuczka, a nie suka. Nasz kolejny ważny element miesiąca Tishrei to święto Sukkos, które spędzamy w suka, znanej też jako kuczka. Spędzamy święto w tymczasowym miejscu zamieszkania. Suka, kuczka to pewien rodzaj szałasu, który musi mieć minimum 3 ściany odpowiedniej wielkości, odpowiedniej wysokości muszą być te ściany. Te ściany nie mogą ruszać się na wietrze i co najważniejsze, bo to ten element robi ze struktury naszą suka. Nasza konstrukcja musi mieć schach, czyli specjalny dach, który podlega ogromnej ilości wymagań prawnych, jak na przykład musi być zrobiony z niewykończonego naturalnego tworzywa, jak na przykład bambus. Liście palmy są dobre, gałęzie drzew iglastych też można użyć, a nawet patyki odpowiednio gęsto ułożone. Schach za to nie może być wykonany z gałęzi drzewa liściastego i nie może pod żadnym pozorem leżeć bezpośrednio na metalu. Dopiero po położeniu dachu nasza konstrukcja zamienia się w suka, no albo kuczkę, no i możemy tam zamieszkać. A po święcie suka przechodzimy do ostatnich dwóch świąt. Pierwsze to Szmini Atseires i jest to tajemnicze, mistyczne święto samego Hashem. Jest to święto być może najważniejsze dla Hashem, jak uczy chasydyzm, bo do tego święta przygotowujemy się od samego początku roku. Jest to święto małe znane dla świata zewnętrznego. Być może dlatego, że nie ma w nim jakichś bardzo znanych, charakterystycznych rytuałów i jest to bardzo mistyczne święto. Raczej trudne do zrozumienia bez solidnej nauki Tojra. Na koniec dzień tak wielkiej imprezy, że nie da się tego opisać. Simchas Tojra. Kończymy i jednocześnie zaczynamy czytać Tojra od początku. Tańce ze zwojami Tojra, chodzimy w kółko w specjalny sposób śpiewając, tańczymy.
Jest to niesamowity dzień, bo nawet smutni i wiecznie naburmuszeni Litwisze tego właśnie dnia mają uśmiech na twarzy. Żart mówi, że ten uśmiech mają tylko dlatego, bo się łaskotają nawzajem. Żeby zmusić się i poczuć trochę radość w ten bardzo wesoły, imprezowy dzień. Ten bardzo imprezowy, być może najbardziej imprezowy dzień w kalendarzu żydowskim. Tishrei to miesiąc świętowania. Nie jest to łatwy miesiąc, bo mimo iż święta są wspaniałym czasem, to są bardzo męczące i wymagające, ale są potrzebne. Święta są ważne. To czas, kiedy wiele rzeczy zmienia się w naszym życiu. To czas, kiedy dużo myślimy o życiu i o tym, jacy jesteśmy. Święta to czas, kiedy jesteśmy bliżej Hashem. Z ciekawostek mogę wam powiedzieć, że według tradycji Adam i Chawa urodzili się pierwszego dnia miesiąca Tishrei. W miesiącu Tishrei mamy jeszcze jeden dodatkowy post. Nie jest to duży post. Tak bardzo uogólniając, zaczyna się ten post o wschodzie słońca, chociaż tak naprawdę zaczyna się troszkę wcześniej i trwa do zachodu słońca. Ten fast nazywa się postem Gedalii. A kim był Gedalia? Pozostawię to waszej ciekawości. Dzień ten jest dniem żałoby po Gedalii. Został on zabity i to był, powiedzmy, początek końca naszej świątyni, która została zburzona. Mamy też dwa super hasyckie dni w miesiącu Tishrei. Pierwszy jest 11 dnia miesiąca Tishrei i jest to dzień, który nazywa się Gott's Nomen. Jest to dzień zaraz po święcie Jom Kippur i Baal Shem Tov uczył, że ważniejsze od samego święta jest dzień po świętach, dzień imienia Boga. I po różnych świętach ma to różne znaczenie. Natomiast po Jom Kippur chodzi o to, jak zaczniemy nasze życie, jak zaczniemy tuż po tym, jak nasze grzechy zostały odpuszczone przecież. Tego dnia jeszcze nikt z nas nie nagrzeszył, więc jest to dzień szczególny, bo mamy nowy start i tego dnia wszyscy przynajmniej przez jakiś czas jesteśmy zupełnie bez grzechu. Drugim bardzo ważnym hasyckim dniem w tym miesiącu jest 25 dzień miesiąca Tishrei. Jest to rocznica śmierci jednego z największych i najważniejszych mistrzów hasyckich, rabina Lewiego Icchoka z Berdyczewa. Podzielę się z wami pewną tradycją, którą mamy. Ta tradycja jest w każdy miesiąc, bo Chodzi o to, że w Szabes przed każdym nowym miesiącem błogosławimy nadchodzący miesiąc. Prosimy wtedy Haszem o dobry miesiąc, prosimy o długie życie, prosimy o pokój, dobro i błogosławieństwo z niebios. Prosimy o środki do życia, prosimy o siły witalne, a prosimy o bogobojne życie i prosimy o strach przed wykroczeniami przeciwko Bogu. Prosimy też o życie godne i bez wstydu oraz o życie w miłości. Prosimy o życie zgodne z Tojra i z tym, co niebiosa od nas chcą. I tego wszystkiego Wam właśnie życzę. Bezras Hashem, miejcie wspaniały miesiąc i mam nadzieję, jak Hashem pozwoli, do zobaczenia w odcinku o kolejnym miesiącu, który nazywa się Gorzkim Miesiącem. Ale nie dla wszystkich jest gorzki. Żeby nie przegapić tego kolejnego odcinka, zasubskrybuj kanał i czekaj na powiadomienie. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Ja nazywam się Eliahu i w każdym odcinku zabieram Was do tajemniczego świata Żydów. Do świata, w którym tak naprawdę nie ma żadnych tajemnic. Trzymajcie się mocno. Lachaim!